Adrian Bartosiński z nami, witam serdecznie.
Witam.
Adrian, jesteśmy na kampie Artnoxu. Pierwszy raz przyjechałeś?
Tak, pierwszy mój kamp.
Jak się podoba?
Super, dużo chłopaków, jest z kim porobić, dużo sparingów, dużo zadaniówek, przygotowanie do walki, super.
Wielki jesteś taki, że kurde się w kadrze tutaj nie mieścisz.
Nie no, nie przesadzajmy, ważę 6 kilo mniej niż ostatnio na roztrenowaniu, także i tak schudłem 6 kilo.
Ile na klatę wyciskasz?
Nie robię siłowni. <laughs>
Okej. Dobra. Adrian, ostatnio imponująca walka na fen26. Jak wspominasz tą walkę teraz z perspektywy czasu?
No co, debiut marzeń na Fenie, no nawet nie spodziewałem się, nie, nawet nie marzyłem o nokaucie, <laughs> żeby tak skończyć tą walkę. Bardziej liczyłem na podanie, może na jakieś TKO, ubicie po prostu, a widać, że tą stójkę poprawiłem i naprawdę wszystko wyszło z luzu. Super nokaut.
Jednym słowem zaskoczony byłeś swoją formą.
No naprawdę, nie wiedziałem, że taki progres w tej stójce też zrobiłem.
To było największe wyzwanie twoje, ta walka?
Tak, największe wyzwanie w tej karierze. Wcześniej jeszcze miałem mieć Irka, no niestety wypadł Szydłowskiego, wypadł mi 2 tygodnie przed galą, miałem zastępstwo, też fajną walkę bym miał, no ale to już nie jest z mojej winy, nie? Kontuzji dostał Irek chyba kolana, do tej pory się kuruje.
Zwycięstwem zaimponowałeś, to oznacza, że zostaniesz w fen. Prezes Paweł Jóźwiak się odzywał?
Tak, jakieś propozycje, przedłużenie kontraktu już były. Zobaczymy na spokojnie, jeszcze nie myślałem o tym, czy chcę walczyć dla Fenu, czy nie, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Okej, jeszcze nie jesteś zdecydowany, inne karty są też w grze.
Tak, tak.
Słuchaj, jak w ogóle do tego doszło, że z Arturem się zgadałeś i jesteś w tej grupie menedżerskiej?
To wyszło przez przypadek, mój kolega też jest pod Artnoxem. Artur chyba dzwonił, akurat szukał kogoś na 8-4 do swojego zawodnika. No i mój kolega powiedział, żeby mnie nie brał jako przeciwnika tam do swojego zestawienia, tylko żeby wziął mnie po prostu pod swoje skrzydło jako menadżer. No i zawalczyłem tam jedną walkę na próbę i przyjął mnie Artur, zostałem.
Ta walka na próbę to fen?
Nie, walka to już była na próbę, jako czwarta walka moja zawodowa, czyli 3 walki temu.
I co, łatwiej się żyje zawodnikowi z menedżerem?
Pewnie nie trzeba sobie załatwiać samemu walk, też negocjuje gaże, większe zarobki, zajmuje się tym, wie jak negocjować gaże i tak dalej, więcej my zarabiamy, jest to obopólna korzyść, tak, dla niego, jak i dla nas.
Te dwie twoje ostatnie walki to był taki trochę przełom w twojej karierze, duży krok do przodu. Czujesz jakoś, że twoja popularność wzrosła, że gdzieś bardziej się liczysz w tych rozmowach różnych organizacji?
Pewnie, no już piąta walka była na TVP Sporcie, dało mi to już sporo, no ale ten knockout na Fenie na największej gali w historii, no to już dało mi duży rozgłos, tam chyba było 2 miliony prawie oglądalności, z tego co wiem, z tego co widziałem, także dużo mi to dało na pewno.
No gala na pewno będzie się liczyła w konkursach o galę roku, prawda? A ty też dołożyłeś do tego cegiełkę, na pewno no, czujesz, że to jakiś tam skok w twojej karierze.
No pewnie, no knockout wieczoru na gali, także myślę, że zapewniłem duże widowisko kibicom.
Powiedz tutaj na kampie, kto najbardziej zaimponował formą oprócz ciebie?
Formą na pewno Michał Michalski jest naprawdę tlenowo nie do zajechania, jest mocno tak przygotowany, że myślę, że bardzo, no myślę, że wygra tą walkę, naprawdę ciężko z nim się robi.
Jest faworytem w tej walce, uważasz?
Myślę, że walka jest równa. Chyba faworytem jest Michał bukmacherski, z tego co widziałem. Walka jest równa, wydaje mi się, że Michał wygra boksersko i kondycyjnie to.
Okej, czyli w stójce widzisz tą walkę bokserską. Bo wiele osób mówi, że Michał nie może się wdać w bitkę, ale ty mówisz, że boks będzie po jego stronie.
Boks będzie po jego stronie. No, trzeba uważać na te wymiany, bo na pewno Albert ma czym uderzyć, na pewno jest większy od Michała, ale Michał jest bardzo mobilny, szybki i naprawdę ma te tlenu na 3 rundy. Myślę, że 3 rundy zawalczy w szybkim tempie. Jeśli to pójdzie jeśli będzie werdykt, nie skończy się przed czasem, to na pewno jestem pewien w 100%, że Michał to wygra.
No właśnie szybkość to jest chyba to, co najbardziej tutaj poprawił, prawda?
Tak, naprawdę jest szybki, jak z nim robimy, bije kombinacje po 4-5 osób, od razu schodzi z linii, jest nieuchwytny, super pracuje na nogach. Wydaje mi się, że Albert nie będzie kondycyjnie na tyle przygotowany.
Będziesz wracał na kolejne kampy Artnoxu?
Pewnie, na następnym też na pewno będę, nawet jak nie będę miał przygotowań do walki, to przyjadę dociążyć chłopaków, bo oni też przyjechali tutaj dociążyć mnie, także na pewno pomogę.
Powiedz, Adrian, co ty robisz prywatnie? Czym się zajmujesz?
Tylko trenuję.
Tylko tym, żyjesz ze sportu walki?
Tak, teraz żyję tylko ze sportu.
No to wielki komfort, prawda?
No super, już kiedyś jeszcze pracowałem. No ciężko było i praca, i treningi, i teraz mogę spokojnie poświęcić treningu 2 razy w tygodniu, 2 razy <laughs> dziennie, dlatego też widzę taki progres u siebie przez ten rok czasu.
Dzięki serdeczne i czekamy na twoją kolejną wizytę we Wrocławiu.
Dziękuję bardzo.